Może i nie jest demonem prędkości, ale jego osiągi zaskakują raczej pozytywnie. Mowa o nowym motocyklu Hondy, który choć wygląda jak ścigacz, ma niewielki silnik. Nową 250 z serii CBR przetestował Krystian Plato.
Kiedy usłyszymy skrót CBR, przed oczami od razu mamy lekkiego, ponad 100-konnego ścigacza. To jednak błąd, bo okazuje się, że pod tymi trzema literami rozgrzewającymi niemal do czerwoności niejednego miłośnika dwóch kółek kryje się także mała 250. Oto nowa Honda CBR 250. Jest to już dziewiąta generacja tego mało popularnego w naszym kraju motocykla. Mała 250 swoim wyglądem owszem przypomina swoją starszą siostrę, czyli Hondę CBR 600F. Jednak o ile 600 skierowana jest do motocyklistów z pewnym doświadczeniem, to na tę 250 może wsiąść praktycznie każdy posiadacz prawa jazdy kategorii A. Honda CBR 250 jest niesamowicie lekkim motocyklem, przynajmniej sprawia takie wrażenie, jednak kiedy zajrzałem w dane techniczne, okazało się, że ten motocykl zatankowany pod korek waży 161 kg. Nie jest to wcale mało, ale tej masy praktycznie w ogóle nie czuć. Choć to tylko 250, to zarówno kierowca, jak i pasażer na brak miejsca nie mogą narzekać. Gdyby nie wąski bak i dość delikatna kierownica, siedząc za sterami tej maszyny, czułbym się tak samo jak na dużo większym motocyklu. Pod siedzeniem kierowcy znajduje się jednocylindrowy silnik o pojemności 250 cm3 i mocy prawie 27 koni mechanicznych. Nie możemy mówić oczywiście o przyspieszeniach na poziomie 3 czy 4 sekund. CBR 250 owszem nie zapewni nam potężnego zastrzyku adrenaliny, ale jak na swoją pojemność jest motocyklem naprawdę dynamicznym. CBR 250 to mały, typowo uniwersalny motocykl. Biegi wchodzą lekko, zawieszenie dobrze radzi sobie z nierównościami naszych dróg, a niska masa sprawia, że manewrowanie maszyną nie sprawia większych problemów. Nie jest to maszyna sportowa, ale sportowy rodowód CBR jest tutaj wyczuwalny. Ta 250 bez większych problemów jest w stanie pobić wszystkie ograniczenia na polskich drogach, nawet te na autostradzie. Maksymalnie możemy rozpędzić się do prawie 150 km na godzinę. W gwałtownym hamowaniu pomaga nam ABS. Podczas dynamicznej jazdy po mieście Honda spalała jedynie 4 litry bezołówki na 100 km. To prawie o połowę mniej niż spalają dużo większe maszyny, a co ciekawe, Honda w ruchu miejskim swoimi osiągami wcale od nich nie odstawała.
Co prawda trzeba wtedy trochę popracować lewą stopą, ale warto, bo motocykl trzymany na właściwych obrotach daje sporo frajdy z jazdy. Co ciekawe, CBR 250 produkowana jest w Tajlandii. Pozwoliło to obniżyć koszty produkcji, jednak jakość pozostała na typowo hondowskim poziomie. Honda CBR 250 w podstawowej wersji kosztuje 16 100 zł. Egzemplarz wyposażony w system ABS jest o 2000 droższy. Honda CBR 250 to idealny motocykl dla kogoś, kto dopiero zaczyna swoją przygodę z motocyklami. Dynamiczny, jednocylindrowy silnik nie powinien szybko się znudzić, a maszyna powinna sobie poradzić nawet w roli małego turystyka. Motocykl idealny? Chyba nie ma takich motocykli, ale ten jest wyjątkowo uniwersalny. Krystian Plato, raport.